Ale gdy boli gardło, ważne chwile będą też.
Bez taty?
Sięgnij po lek Tantum Verde, który działa na stan zapalny i zwalcza ostry ból gardła już w 60 sekund.
Tato! Bez ciebie byłoby bez sensu.
Tantum Verde. Ważne chwile bez bólu gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jesteście gotowi? Pytam się, czy jesteście gotowi.
Gacusiu, pora na twoje ulubione jedzenie. Idę do swojej gównianej roboty. Panie Krab, czy da mi pan podwyżkę? Ej, Skalmar, ile to 9 plus 10? Ile to 9 plus 10, Skalmar? 21, Skalmar.
Panie Kap, przyszedł list z urzędu skarbowego. Wywal to do śmieci, nie będę płacić żadnych podatków. Panie Kap, przyszła Państwowa Inspekcja Pracy. Nic nie zrobiłem, czemu prześladujecie uczciwych polskich przedsiębiorców? SpongeBob, czy ty wyszedłeś do łazienki podczas swojej zmiany? Odejmę ci za to połowę pensji.
Proszę pana, w jego kraboburgerze była salmonella.
Dopiszę to do pani rachunku za darmo, nic od nas nie dostaniecie. Aha, zdobędę tajny przepis.
Tato, kup mi więcej ubrań.
Nie idę po mleko, nara.
Patryku, zobacz, co zrobiło z ciebie granie w Genshina, musisz pójść do normalnej roboty.
Zamknij mordy, SpongeBob, bycie moderatorem na Discordzie to prawdziwa praca.
Patryku, tak będziesz wyglądał w przyszłości, jeśli nie zmienisz trybu życia, musisz wziąć się za siebie. Chodź, pójdziemy zrobić prank na Sandy.
Holy shit, SpongeBob, zamordowałeś Sandy.
Należało jej się za sam fakt, że jest z Teksasu. Chodź, Patryku, podręczymy psychicznie Skalmara.
Jestem artystą.
Ej, Skalmar, ile to 9 plus 10?
Ile to 9 plus 9? Okej, czyli uważasz, że zabicie tych dwóch ludzi to powód do żartu? Tak, i mam dość udawania, że jest inaczej. Co powiesz na kolejny żart, panie Krab?
Inaczej zapamiętałem ten odcinek SpongeBoba.
Kosmos. Ludzkość od zarania dziejów próbowała poznać wszystkie jego tajemnice.